Siemanko, w tym materiale możecie zobaczyć, jak wygląda mój typowy dzień jako kierowca w wypożyczalni samochodów. Porozmawiamy sobie na temat wypadków i kolizji, podstawimy Kia Ceed do klienta, dobierzemy kilka BMW, w tym X1
oraz Mercedesa GLC i dużo, dużo więcej.
Siemanko, to jest kolejny odcinek z wypożyczalni samochodów, jest godzina 9 i zaczynamy od odbioru. Więc tak, cały samochód odebrałem, nie mam żadnych co do niego zastrzeżeń, obfotografowany, spisane wyposażenie, przebieg, stan paliwa, nie mam żadnych zastrzeżeń co do samochodu. No i to się nazywa kombi. Idealnie hulajka wchodzi, wydajemy ten samochód i hulajką jedziemy na Motorpol po odbiór BMW X1. Moi drodzy, siedzimy sobie w samochodziku. Dzień dobry, ja dzwonię z wypożyczalni Carnet. Kontaktuję się w sprawie podstawienia samochodu na godzinę 10. W Kijach i Hyundaiach jest takie mocno zaskakujące hamulec. Hamulec jest bardzo ostry w pierwszym etapie, czyli minimalne muśnięcie pedału gazu skutkuje dosyć już intensywnym hamowaniem. Wolę taki hamulec w cudzysłowie progresywny, to znaczy, że gdzieś tam te pierwsze minimalne wciśnięcie tego pedału hamulca daje mniejsze hamowanie. Nie jest to samochód, nad którym można się rozwodzić pod względem jakichś fanu z motoryzacji, fanu z jazdy. Jest to samochód, który powinno się traktować czysto użytkowo. No i ten samochód w takiej kategorii jest naprawdę bardzo fajnym samochodem. Jeśli chodzi o jego design, naprawdę w porządku, nie mam żadnych zarzutów. Jeśli chodzi o spasowanie, tutaj coś poskrzypuje. Tu mamy naprawdę zaskakująco miękki plastik. Deska rozdzielcza twarda, ale obita z tej sztucznej skóry, wygląda też całkiem naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o tutaj cały ten design, też zwyczajnie fajnie to wygląda. Na minus piano black w okolicach skrzyni biegów. Nie wiem po co, ale dali. No w sumie teraz jest moda na te piano blacki, więc w sumie adekwatnie do panujących na rynku trendów. Odciskamy sobie tutaj i wyjeżdżamy. Kierujemy się w stronę, moi drodzy, ulicy Karkonoskiej, więc będziemy jechali przez obwodnicę. Bardzo fajny i wygodny jest to, że dajemy w bok tą skrzynię biegów niczym w BMW i od razu mamy troszkę lepiej działającą tą skrzynię w takim charakterystyce sportowej. Na minus, moim zdaniem dosyć duży, jest brak możliwości wciśnięcia przycisku auto hold, więc podczas postoju cały czas noga na hamulcu musi spoczywać. Natomiast spoko jest to, że możemy wyłączyć wygaszanie się silnika, czyli system start-stop. No i jednym przyciskiem tutaj o, wrzucamy sobie tryby jazdy normal i sport. Wrzucamy na normal. Jego układ kierowniczy no jest trochę gumowy, no bo to w końcu Kia, ale nie uważam, żeby był jakoś zły. Ten samochód naprawdę przyjemnie się prowadzi. I wjeżdżając na autostradę możemy sobie wrzucić tryb sport, sportowa skrzynia biegów, gaz do dechy. O, po chwili trochę lepiej załapał. I 120 mamy osiągnięte, więc Czego chcieć więcej? Przepisała prędkość bardzo sprawnie osiągnięta. Natomiast na minus zasługuje dosyć głośno w samochodzie. No okej, ja teraz jadę, nagrywam, więc jadę w absolutnej ciszy, bez jakiegokolwiek radia. No to na pewno potęguje te odczucia, natomiast no uważam, że mogłoby być trochę lepiej wyciszone.
Ja tutaj jeszcze przed wydaniem samochodu klientowi zajechałem na myjkę, żeby go umyć, no bo był trochę brudny, szczególnie tutaj czyszczę przednią część samochodu, jego szybę czołową, maskę, zderzak przedni z owadów, no bo jednak trochę był ubrudzony po trasie, no i generalnie z takiego ogólnego kurzu mamy trochę deszczową pogodę, więc ten samochód do najczystszych nie należał. No i teraz klient dostanie fajny samochód w fajnym stanie.
Samochód tutaj wydany na Autoglas, lecimy na Motorpol, mamy tutaj hulajkę, czyli nasz taki do dolotów. Czasami się zdarza, że po prostu doloty wykonujemy właśnie hulajnogą pomiędzy jakimś odbiorem, wydaniem, jak jest dosyć blisko jeden obok drugiego. To jest 3 minuty jazdy, no może 5, trochę mam rozczochraną fryzurę, jesteśmy na Motorpolu. Ja wam powiem szczerze, że ja bardzo lubię tą hulajnogą jeździć, tak jakieś to jest relaksujące. Lecimy odebrać BMW X1. Kluczyki mamy odebrane, otwieramy. X1 w dosyć ciekawym kolorze, coś na pograniczu niebieskiego, zielonego, szarego, nie wiem. Pewnie jakieś to ma piękne określenie koloru. Ja jestem facetem, mi się nie znam na kolorach. Czysty z zewnątrz, czysty w środku. Co do samochodu nie mam żadnych zastrzeżeń, brak na uszkodzeń, wyposażenie też się zgadza. Teraz tylko sobie porobimy zdjęcia, robimy sobie fotkę, cyk, chowamy całość. Zdjęcie bagażnika wraz z roletą i gaśnicą. Można na luzie odłożyć. Tylnia kanapa, fotel pasażera, fotel kierowcy, deska rozdzielcza wraz z przebiegiem i stanem paliwa. Odpalamy bestię. Chociaż bestia to chyba nadużycie, mamy tutaj do czynienia z silnikiem 1.5, trzycylindrowy, o mocy tam chyba niecałych 150 koni. Naprawdę bardzo fajny design, ale tak jak już wcześniej wspominałem w jednym z poprzednich materiałów, w odniesieniu do na przykład BMK 5, nie mamy tutaj już pokrętła do regulacji całym systemem. Trzeba tutaj wszystko załatwić dotykowo. Nie jest to w 100% takie wygodne. Uważam, że te pokrętło naprawdę sprawia bardzo fajne wrażenie. Mamy tutaj do czynienia z nawet systemem, który sam nam pozwoliłby wyjechać tym samochodem. Siedzimy w X1, czyli najmniejszym SUV-ie w gamie BMW. Jeśli chodzi o wykonanie, no to jest to BMW. No, tu się ruszy, minimalnie skrzypi, naprawdę podczas jazdy to nie skrzypi. Tutaj trochę też się rusza. Fajne, miękkie materiały z ekoskóry na praktycznie całej desce rozdzielczej. Tu wszystko plastikowe, ale naprawdę bardzo solidnie spasowane. Pamiętajmy, że to jest jedno z tańszych BMW, które możemy zakupić, a jest naprawdę bardzo fajnie. Uważam, że samochód wyglądowo jest w porządku, chociaż niekoniecznie może tu podoba mi się element wystający, potem przepaść i tutaj ładowarka indukcyjna, ale no na pewno ma to jakieś tam swoje uroki, każdemu też się trochę coś innego podoba. Port, czyli do tyłu skrzynia biegu.
No słychać, że ten dźwięk silnika 1.5 to nie jest wymarzony dźwięk, który chciałoby się słuchać. Szybki test, moi drodzy, układu kierowniczego. No jak każda BMK. No super, super. I samochodzik odstawiony na bazę. Znowu trochę po weekendzie zostało aut do odbioru. Klienci zostawili kluczyki w skrzynce. Zaczniemy sobie odbiór od Fiata Ducato.
Tak jak zawsze zaczynam od spisania przebiegu samochodu oraz stanu paliwa, obejrzenia jego wyposażenia i sprawdzenia, czy nie pojawiły się na samochodzie jakieś nowe uszkodzenia. I w tym przypadku niestety z tyłu takowe się pojawiło. Musiałem to zaprotokołować. Szkoda była naprawdę kosmetyczna, no ale niestety była, więc musiałem ją odnotować.
Kolejny samochód, który odbieramy, to Mercedesik. Tam Alan odbiera Volvo XC60. No i tak jak ja, jedzie pewnie do lepszego światła. My sobie również podjedziemy, żeby lepiej zobaczyć ten samochód. Mercedes GLC, jeszcze go nie widzieliście na odcinku. Ostatnio mogliście zobaczyć GLS, to jest jego młodszy brat. Jeśli chodzi o Mercedesy, tutaj dosyć charakterystyczne jest to, że skrzynię biegów zmieniamy tutaj, tak gdzie w normalnym samochodzie znajdują się dopryskiwacze wajcha. Mamy tutaj ten tablet położony, który tworzy taką spójność z deską rozdzielczą i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj mamy lisy imitujące karbon. Wyglądają naprawdę też bardzo fajnie. No i ta kierowniczka, której ja jestem wielkim fanem. Bardzo dobrze leżący w rękach wieniec od kierownicy. Niestety w tym wyposażeniu, w konfiguracji mamy tutaj te podstawowe piano black, które się dosyć mocno palcuje. Uważam, że naprawdę bardzo ładny samochód, ale przejdźmy sobie już do meritum, czyli do odbioru tego samochodu. 6921 km zatankowane na 100%. Czysty w środku, natomiast brudny na zewnątrz, ale pamiętam, że klienci kupili sobie czyszczenie samochodu, więc jakby w żaden sposób nie zostaną obciążeni. Dywaniki mamy. Otwórzmy sobie, spiszmy sobie wyposażenie w środku. To jest zestaw naprawczy, gaśnicę i trójkąt. Robimy sobie fotki i będzie wszystko. Więc Mercedesik odebrany, nie musimy go chować pod zadaszenie tutaj, no bo tak jest brudny, a tam Łukasz wydaje busa. W międzyczasie tutaj odebrałem od klienta Superba, który nam go przywiózł.
I korzystając z tego, że chłopacy mają podstawienie na mieście, rzucili mnie po drodze na ulicę Szczecińską po odbiór samochodu.
Jesteśmy na Robudzie, moi drodzy, tutaj w Citroenie. Tutaj nie będę całego procesu odbierania samochodu nagrywał, no bo tego dzisiaj było całkiem sporo. Samochód odebrany. Siedzimy sobie w Skodzie Karoq z automatycznym skrzynią biegów. Do przejechania mamy bardzo blisko. De facto jesteśmy w miejscu starego oddziału Rentisu we Wrocławiu, na którym pracowałem i z którego wiele materiałów możecie na moim kanale zobaczyć. Przyjechałem już na miejsce. Niestety nagranie, w którym opowiadałem o tym samochodzie, no nie za bardzo się nagrało, więc słowem podsumowania już tutaj na miejscu mogę o tym samochodzie kilka słów rzec. Widać, że to jest po prostu grupa Volkswagen, z tego względu, że wiele przycisków funkcyjnych, cała funkcjonalność systemu inforozrywki no jest praktycznie taka sama jakby chociażby w Seacie, Cuprze czy Volkswagenie. Na plus na pewno jakość wykonania, bo samochód jest naprawdę bardzo fajnie spasowany.
No nic tutaj nie trzeszczy, jestem pozytywnie bardzo zaskoczony. Jeśli chodzi o układ kierowniczy, no to mamy tutaj do czynienia z naprawdę takim dosyć dużym samochodem, jeśli chodzi o jego miejsce w środku, jego pakowność, więc też jakby tego samochodu nikt nie oczekuje sportowej jazdy, no i tutaj to widać, na przykład przy takich małych poruszeniach kierownicą ten samochód w ogóle na to nie reaguje, a przy jakichś większych samochodach, jak nim pobujamy, no to czuć, że środek ciężkości jest zawieszony nieco wyżej. Ale czy to źle? No raczej chyba nikt nie oczekuje od Kodiaka, że będzie on mieć jakieś właściwości sportowe. To samochód czysto praktyczny, który jest naprawdę całkiem ładny i tą praktyczność jak najbardziej spełnia. Jeśli chodzi o bak paliwa, bo też taką ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że pływak w Skodach jest, tych nowych Skodach jest nieco dziwny, z tego względu, że zatankujecie samochód na 100%, pokazuje na 100%, przejedziecie 100-150 km i on dalej pokazuje, że jest 100% i dopiero ta wskazówka paliwa zaczyna opadać nieco później.
Ja teraz tutaj na BP ogarniam kryjówkę, która wychodzi niedługo na biurze. Przy okazji podwożąc na Legnicką Łukasza, który odbiera BMK trójkę.
Łukasz tutaj wysadzony na Legnickiej, jednak nie po BMW 3, a Mercedesa GLA. A my siedzimy sobie w Renówce Cliówce, natomiast też nie ma chyba sensu o niej za dużo opowiadać, bo już w ostatnim materiale o niej wspominałem. Dalej podtrzymuję zdanie, że jest to naprawdę bardzo fajny samochód, a tymczasem mamy okazję porozmawiać na temat wypadków, czyli niejako tytułu tego odcinka. Generalnie w wypożyczalni, no, biorąc pod uwagę dosyć dużą flotę samochodów, przeróżnych kierowców, jak najbardziej zdarzają się różnego rodzaju wypadki i kolizje. Może mieć klient wykupione dodatkowe ubezpieczenie znoszącą całkowicie odpowiedzialność za szkodę, albo standardowo jest to odpowiedzialność najczęściej około 3000 zł, ale to też zależnie od umowy. No i w przypadku wypożyczenia z OC sprawcy wtedy też jest zniesiona całkowicie odpowiedzialność. No i w takiej sytuacji jak sam klient na przykład skasuje samochód, no to jeżeli ma dodatkowe ubezpieczenie wykupione, no to wtedy nie ponosi żadnej on odpowiedzialności finansowej.
A bez ubezpieczenia?
Szkoda jest mniejszej wartości niż odpowiedzialność klienta, no to tylko do wartości tej szkody jest on obciążany. No i to ma takie uzasadnienie, moi drodzy, że mimo wszystko, że samochody są ubezpieczone i tak dalej, no to podczas ich naprawy samochód nie zarabia na siebie, więc jakby jest to jak najbardziej uzasadnione. Natomiast jeśli chodzi o kierowców, no to tutaj sytuacja zależy bardzo różnie od wypożyczalni. Ja miałem kiedyś taką umowę, że nie miałem w ogóle żadnej odpowiedzialności, natomiast w większości wypożyczalni kierowca za uszkodzenie samochodu jest obciążany w wysokości 500 zł albo 1000, raczej nie więcej. To są też takie kary umowne, które mogą być nadane temu kierowcy, ale też nie zawsze są nadawane, no to bardziej mają charakter taki odstraszający, żeby jednak kierowcy dbali o te samochody i uważali, jak jeżdżą. Jeśli chodzi o uszkodzenia, no to przed chwilą widzieliście piątkę uszkodzoną, Niedawno też przyjechała uszkodzona kijówka, to akurat klienci, albo tutaj jeden z kolegów też uszkodził busa ostatnio, zawadzając słup. No niestety gdzieś tam jakaś rutyna pracy go dopadła. Natomiast jeśli chodzi o moją taką chyba najbardziej ciekawą historię z uszkodzonym samochodem, to w poprzedniej wypożyczalni na obwodnicy, mając taką zmianę wtedy 24-godzinną, o 2 w nocy jechałem do klienta, który na lewym pasie wpadł po prostu w aquaplaning i tam przy 160 km obróciło go dwa razy i BMK 5 skasował całkowicie.
Klióweczka już jest odstawiona na bazę, jeszcze ją odkurzyłem, w środku powycierałem kurze, więc jest czyściutka i gotowa do odbioru przez następnego klienta.
No moi drodzy, siedzi Filip, który przed chwilą odbierał BMW 3, a ja siedzę w Skodzie Superbie, którą podstawiamy, jeszcze po drodze zawadzimy o myjkę. Jedziemy teraz na Orlena, na tą automatyczną myjkę, wrzucić samochód, no i podstawiamy go. Bardzo dobrze wam znany samochód, w sensie marka Skody. Tutaj mamy do czynienia po prostu z czymś niższym, bardziej nastawionym na pokonywanie jakichś tras. Samochód, który uważam jest naprawdę bardzo komfortowy. Teraz ten próg, no to bardzo fajnie go zniwelował. Jedziemy za Filipem. No tutaj też mamy automatyczną skrzynię biegów, design jak najbardziej fajny. Tutaj musimy ustąpić w razie czego, nic nie jedzie.
Dokumenty, prawo jazdy, dowód rejestracyjny. Spożywał pan jakieś środki?
Tak, pół litra wypiłem.
Płynu do spryskiwaczy?
Tak, to moje dokumenty są.
Okej, dobra, zatrzymujemy wyjazd.
<laughs> Samochód wydany, wracam tutaj z Filipem na bazę.
Na trybie eko jeździmy, paliwo oszczędzamy.
No dokładnie, bo my szanujemy nie swoje paliwo. A tutaj jeszcze, moi drodzy, chciałem polecić super nutkę tworzoną przez moich znajomych, którzy między innymi pomagają mi też czasami montować filmy i miniaturki robić. Ujęcie w windzie tego jeszcze nie było. Mamy 17, prawie 30 i kończymy na dzisiaj. Siemano.